Hej siemanko, witam was w kolejnym filmie. Pierwszym w tym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim. Sorry, że nie jestem taki ogarnięty, ale chciałem sprawdzić, jak wyglądam po świętach, czy przytyłem, czy moja waga dalej stoi. Starałem się ograniczać wszystkie słodkie rzeczy, natomiast wiadomo jak, jak wychodzi. Zaraz sprawdzimy to. Skończyłem na osiemdziesięciu pięciu około. Oczywiście nie, treni-, nie trenowałem. Wczoraj pierwszy trening na takie rozruszanie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiadomo, że nie ćwiczę, więc te mięśnie, ta skóra, to wszystko jest takie wiotkie na razie. Ale szczerze mówiąc jestem taki lekko zadowolony, bo nie udało mi się przytyć aż tak. Przeważnie miałem taki brzuch okrągły, więc jest ok. Coś tam jeszcze widać, natomiast te, natomiast teraz mam w planach zacząć ćwiczyć, wrócić na siłownię, trochę więcej czasu będzie. Mam nadzieję, że do, do wakacji wrócę w lepszej formie w końcu, a ja biorę wagę i idziemy sprawdzić. Jak e, widzicie, chyba trochę mi się jednak przytyło. Jak zobaczyłem osiemdziesiąt siedem, to się trochę zdziwiłem. Myślałem, że dalej będzie osiemdziesiąt pięć, może osiemdziesiąt cztery. Mam teraz motywację, żeby z powrotem wrócić do tego, co było przed świętami. To są jeszcze paczki do nagrywania unboxingów. Tu jest izo-, Isotonik przyszedł mi, tu jest Fit Woman. No i ostatnio też używałem drona, żeby sobie polatać. Lądowałem nim na balkonie i trochę był wiatr i zaciągnął cały ten syf na siebie, ale nie jest tak źle. Jest jeszcze w miarę czysty. Ja sobie, ja sobie zaraz go poczyszczę. No i idę dalej działać. Nie wiem, czy u was jeszcze choinki stoją. U mnie tak przeważnie w styczniu jeszcze do połowy, do końca stycznia jeszcze chyba stały. Nie pamiętam. Oglądaliśmy sobie, tu jeszcze laptopa muszę złożyć, ogarnąć. Oglądaliśmy sobie Sylwestra z dwójką. Przez laptopa się łączyłem z telewizorem, także w ten sposób trochę Netflixa weszło. W tym, w tym roku Sylwester taki na spokojnie, nie chcieliśmy nigdzie wychodzić. W zeszłym roku praktycznie dwa dni Sylwestra było. W tym roku tak na spokojnie. Dobra, ogólnie fajna sprawa taki ten laptop dwa w jednym, bo można sobie go jako tablet używać. Fajnie też się sprawdza do czytania książek, bo można go właśnie obrócić pionowo. Jeszcze mi się przypomniało, że nic nie jadłem, więc mogę sobie sprawdzić poziom cukru we krwi. Kupiliśmy ostatnio fajne urządzenie.
Tutaj są paski. No, każdy, kto pewnie ma glukometr, to, to wie, o co chodzi. Tu jest taki pistolet do strzelania igłą. trzy sześć. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Chyba wynika z tego, że jest wszystko ok, także bardzo się cieszę.
Może nie przecięte jest do końca.
O, i się okazało jeszcze, że podczas, e, przy, podczas transportu jeszcze zmieniłem, podłączałem e, mikrofon i nie, go, nie podłączyłem go, więc e, trochę inny dźwięk był przez chwilę. A co do obiektywu, używam teraz tego starego obiektywu. Na szczęście go jeszcze nie sprzedałem, jeszcze go nie wystawiałem od pół roku. Nie, może prawie rok, jak mam ten nowy obiektyw. Zapomniałem ten wystawić, ale się przydał, bo na urodziny babci mogłem ten wziąć. Co prawda nie jest taki ostry i jasny jak, jak ten Sigmy, no ale na szczęście był chociaż taki obiektyw. A tam było bardzo na sali ciemno, więc ze światłem i, i z jakością zdjęć była, było naprawdę kiepsko. Zobaczę, jak dzisiaj będę miał czas i po prostu ten obiektyw oddam do, do naprawy. Zobaczymy, co tam jest nie tak. Ale jak widzicie, na tym obiektywie wszystko jest ok. Powiedzmy, że jest ostrość normalna.
Ale na tamtym, jak widzieliście, po prostu wszystko było zamazane i nawet obiektyw nie, nie łapał nie łapał światła w ogóle. Żadnych, y, połowa funkcji na aparacie nie działała, więc coś musiało być nie tak. Nie wiem, czy wspominałem, że internet zmienialiśmy, dostałem nowy router. No i tak to na moim biurku wszystko wygląda. Ten głośnik muszę sprzedać, bo mamy już jeden, więc niepotrzebny nam ten nowy. Tutaj jakiś głośniczek z Lidla. Zobaczymy. Tego nie będziemy sprzedawać, bo to pewnie nie jest za drogie. No i teraz tak. Chciałem ogólnie, nagrywam sobie te unboxingi. To jest Fit Woman jeszcze, paczka. Jak widzicie. Tutaj muszę wyjaśnić też, o co chodziło z tym, e, z tą naprawą. Tutaj jest jakaś nowa paczka. A, tą, tą paczkę zamawiałem do Polski. Ona jest z izotonikami. Z tym bym nagrał jakiś też filmik. No i teraz przyszła nowa paczka. To odnośnie konkursu tego, co jest na S F D. Więc tu już tam nie muszę nagrywać za dużo. Za dużo tego w sumie tutaj nie ma. Ale wrócę do światła. E, M C T Oil, Keto Oil. Z tym, że teraz była, e, było opakowanie dwieście mililitrów. Takie malutkie, w porównaniu do tego, co było przedtem pół litra. No to jest fajne. Z M A X. Nie było teraz chyba z, y, tego drugiego opakowania, co wcześniej kupowałem. To jest nowość, chyba też y, nowość z tego względu, że to jest mniejsze opakowanie. Taki sosik. I co tu jeszcze? A, farbę do brody. Sobie taką, to jest czwórka. Farbuję sobie. Witaminę E. I reszta to jakiś gratis, ale to chyba do, do tego, że zamawiałem tą farbę do brody. Nie wiem, co to jest. No i reszta to bolero. Już e, dwa wykorzystałem. Zamawiałem kolę. Cola cherry. Lemon. Takie neutralne smaki. W sensie neutralne, takie, które kiedyś już mi się sprawdziły. Jabłko. Co tam jeszcze jest? Jabłko. Cytryna. Cola. Cytryna. Cytryna. Jabłko. To chyba wychodzi, że tylko te trzy smaki zamówiłem. Ale nie zamawiałem dużej paczki z tego względu, że tu chodziło o, o ten konkurs, a konkurs jest od stu złotych przy zamówieniu. Idę się ogarnąć, idę wziąć moje odżywki. Mój standard pakiet na siłowni w tym miesiącu byłem z dwa trzy razy, więc trzeba to nadrobić. Z takich ciekawostek to właśnie yy, Brudna. To wcześniej brałem, E A, ale jak wspominałem, ona trochę tak bąkiem jedzie, ta woda później. To jest, to jest stare opakowanie glutaminy. Kolagen. Kolagen w proszku bardzo źle się rozpuszcza, więc trzeba było po prostu w shakerze to robić, żeby tej piany nie było. Selen D trzy K dwa, to już przy, przyniosę nowe opakowanie. Betaine, coś tam. Y, water out na zbicie wody w organizmie, z, z tym, że jeszcze tego nie używam, bo, y, chciałbym po prostu pójść w taki normalny, w tą moją rutynę na siłowni, czyli trenować się w ciągu tygodnia normalnie, regularnie i wtedy zacznę to brać, to wtedy będę widział efekty. Z nowości takich, y, to, to jest nowe opakowanie żelaza, też fajnie, nie, nie kruszy się aż tak, trochę większa tabletka. To jest na wykończeniu D trzy K dwa, więc dlatego tam nowe przyniosłem. Yy, to jest Z M, Z M, Z M B, czy Z M A plus B sześć, tylko że w nowym opakowaniu. Kolagen Pro, teraz właśnie jest sześć tabletek, trzy razy, trzy sztuki po dwa razy dziennie. Według opakowania biorę tylko cztery, dwie rano, dwie wieczorem, ale to są tabletki, kapsułki, a tu jest proszek i to jest o tyle, o tyle lepsze. No i to jest, i to tyle z tych nowości. No to tutaj jeszcze kreatynę biorę.